Moi drodzy, czasem jest tak, że podczas zmiany konfiguracji naszego komputera pozmieniamy sobie coś w ustawieniach audio i nie możemy prawidłowo skorzystać z aplikacji Teams. Chcę Wam pokazać szybciutko, jak można nasz mikrofon skonfigurować. Po pierwsze, podczas spotkania rozpoznajmy, gdzie jest ikonka odpowiedzialna za włączenie mikrofonu, a później możemy sobie w instalacji niestandardowej wybrać, w którym miejscu, którego mikrofonu będziemy, będziemy używali, prawda? Możemy tego dokonać przed spotkaniem, ale również możemy tego dokonać w momencie, kiedy nasze spotkanie trwa. To, co teraz oglądamy, to jest właśnie pokazane, jak to zrobić przed przystąpieniem do spotkania. Podczas samego spotkania również mamy możliwość edytowania naszych multimediów. W ten sposób wybieram sobie, gdzie ma być wysyłany dźwięk i z którego mikrofonu będziemy korzystali. Jak widzicie, mam ich kilka, a to, czy ten mikrofon działa poprawnie, wskazuje nam odpowiedni tutaj wykres. Eliminowanie szumów pozostawiam bez zmian. Na koniec mogę zdecydować, która kamera będzie wykorzystywana podczas transmisji. Jeśli wszystkie opcje ustawione są poprawnie, mogę już w pełni cieszyć się spotkaniem.